Norville Kudłaty, Rogers Shaggy, postać fikcyjna występująca w cyklu seriali animowanych Scooby Doo. Charakterystyka. Kudłaty jest główną postacią cyklu seriali animowanych ze Scoobym w roli tytułowej. Jest panem i najlepszym przyjacielem Scoobiego. Najstarszy członek tajemniczej spółki. W serialu szczeniak zwany Scooby Doo jest ukazany jako syn posterunkowego w jego rodzinnym mieście Coolsville. W serialu Scooby Doo i Brygada Detektywów rodzinnym miastem bohatera jest Kryształowy Zdrój. Jego charakter jest taki sam co u Scoobiego, jest strasznym tchórzem i wiecznym żarłokiem. Czasami zjada Scooby chrupki. Rozwiązuje zagadki jako detektyw. Ma siostrę Maggie. Jego przyjaciółmi są Fred, Daphne, Velma, Flim Flam, Scrappy Doo i Vincent Van Gogh. Towarzyszy mu również kuzyn Scoobiego, Scooby Doom. Wygląd. Kudłaty jest najwyższym członkiem tajemniczej spółki. Jest bardzo szczupły. Ma krótkie blond włosy w kolorze piasku nad morzem. Jako młody detektyw w serialu szczeniak zwany Scooby Doo nosił zielony t-shirt, niebieskie dżinsy i czarno-białe tenisówki. W pozostałych serialach ma na sobie taki sam t-shirt, jednak dużej wielkości. Nosi też bordowe spodnie i czarne buty. W kilku filmach i serialu trzynastu Demonów Scooby Doo nosi czerwony t-shirt i jasne dżinsy. Ciekawostki. Kudłaty wraz z resztą występuje również w odcinku serialu Johnny Bravo pod tytułem Bravo do Obydu. Sprawy miłosne. Sadie McScroggins występowała w filmie Scooby Doo i Bracia Bu. Była zakochana w Kudłatym i chciała za niego wyjść, mimo że on ciągle przed nią uciekał. Googie, dziewczyna Kudłatego z filmu Scooby Doo i Oporny Wilkołak. Krystal, fotoreporterka z filmu Scooby Doo i Najeźdźcy z kosmosu, w której Kudłaty zakochał się nie na żarty. Pod koniec filmu okazała się kosmitką. Kiedy odleciała swoim statkiem, Kudłaty miał złamane serce, ale Velma wyleczyła go pudełkiem Scooby chrupek. Mary Jane pojawiła się w filmie Scooby Doo. Kudłaty był nią oczarowany, bo pierwszy raz spotkał osobę, która też lubi Scooby chrupki. Później okazało się, że w jej ciele krył się demon kontrolowany przez Scrappy'ego. Kudłaty rozstał się z nią najprawdopodobniej z powodu jej alergii na psy, a więc i na Scoobiego. Madeline Dinkley, młodsza siostra Velmy, od dawna podkochująca się w Kudłatym. Wystąpiła w filmie Scooby Doo, Abracadabra Doo. Velma Dinkley, wszelkie romantyczne uczucia między nią a Kudłatym pozostawały w sferze domysłów do czasu wypuszczenia filmu Scooby Doo, Strachy i Patałachy, kiedy to Velma została obiektem westchnień Kudłatego.
W filmie Scooby-Doo Klątwa potwora z głębin jeziora Kudłaty zakochał się w Velmie, czego ona nie dostrzega z przyczyn obiektywnych. W nowym serialu Scooby-Doo i Brygada Detektywów zostali parą, ale ich droga nie jest usłana różami. Kudłaty boi się zniszczenia przyjaźni ze Scoobym, a zakochana po uszy Velma nie rozumie rozterek swojego chłopaka, co powoduje narastanie napięcia między nimi. Daphne Blake zakochała się w Kudłatym w kreskówce Wyluzuj Scooby-Doo. W odcinku Noc Koszmarnych Shortów udawała, że jest jego dziewczyną, ale Kudłaty był tym nie do końca zadowolony. Daphne jednak na końcu odcinka powiedziała prawdę. Daphne mogła się w nim zakochać, ponieważ Kudłaty nie jest już takim tchórzem i żarłokiem, dzięki czemu ekipa bardziej szanuje jego pomysły.